Korzystając z ostatniej wyprzedaży na platformie Steam, postanowiłem zakupić jedną z niby najlepszych gier ostatnich lat, utrzymanych w klimatach postapokaliptycznych. Przed Wami kilkanaście minut gry i mojego pierdzielenia o grze Metro 2033. Warto przed tym wszystkim wspomnieć, że gra oparta jest o książkę o tym samym tytule, którą szczerze polecam przeczytać każdemu fanowi postapokalipsy i klimatów zbliżonych do kultowego Fallouta.
I was born in Moscow, but I remember nothing of that time.
Wracając do samej gry, nikomu chyba czasu akcji przedstawiać nie trzeba.
I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire.
Wcielamy się w postać Artiema, poznajemy od podszewki życie po nuklearnej zagładzie w moskiewskich tunelach metra. Jedyna ostoja, gdzie jeszcze żyją ludzie, to schrony pod miastem i zabunkrowane stacje metra zamienione w twierdze chroniące ocalałych przed złem zamieszkującym powierzchnię i opuszczone tunele.
I, along with 40,000 others, were saved by retreating to the metro stations deep under the city.
Z miliardów istnień prawdopodobnie przeżyły tylko dziesiątki tysięcy, może setki.
Now, 20 years have passed, and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls.
Przez lata w tunelach moskiewskiego metra powstawały odrębne obozy, rządzące się swoimi prawami, praktycznie całkowicie od siebie odcięte, nie licząc oczywiście niebezpiecznych tuneli metra.
The metro was our home
Zasady są brutalne, ale sprawiedliwe.
and our fortress against the nightmarish minions
Każdy, kto wychodzi ze stacji na powierzchnię, jest albo szalony, albo powraca jako bohater. Każdy, kto ginie po drodze lub w obronie stacji, traktowany jest jako odpad, który po prostu trzeba oczyścić ze wszystkiego, co może nadać się do przeżycia. Z broni, amunicji, maski przeciwgazowej czy apteczki. Jak w wielu innych grach walutą były kapsle czy ruble, mam tu oczywiście na myśli Fallouta i Stalkera, tak w Metro handlujemy amunicją.
You need some weapons? Okay, let's take a look. Submachine gun, 5.45 caliber, made in the army.
Jej różne rodzaje są powszechnym środkiem płatniczym.
It's got poor accuracy and overheats like hell.
Najlepsze są te, które zostały wyprodukowane jeszcze przed zagładą.
That's why they call it a bastard gun.
Najtańsze i najsłabsze w walce oczywiście są kule robione z kiepskich materiałów przez ocalałych.
Use short bursts, Artyom. Help yourself to some ammo too. Here's a universal charger to keep the battery powered. And a gas mask. Put it on if you cross any radiation hot zones. Army issue first aid kits, just in case. Okay, you're supplied, my friend. Feel free to try out your weapon on my firing range. And you try not to stick out your head too much, okay?
Za kule na stacjach przebudowanych na podziemne miasta możemy ulepszać swój ekwipunek. Począwszy od podstawowych rzeczy takich jak medykamenty, filtry do maski gazowej, pierwsze pistolety czy karabiny. Wbrew pozorom nie zobaczymy tutaj zbyt wielu znanych nam broni z czasów dzisiejszych. Ocaleli z czasem zaczęli przystosowywać się do panujących warunków, tworząc broń pneumatyczną, strzelby przystosowane do likwidowania bestii czy granaty domowej roboty. Jedna broń pruje tylko starymi nabojami, w inną wepchniemy jedynie nowe naboje. Inne typy broni mogą używać każdego typu. Śmiało można powiedzieć, że w Metro zabijamy przeciwników pieniędzmi. Naboje do strzelby, karabinu maszynowego, kulki do pneumatycznej śrutówki to wszystko w rzeczywistości waluta w grze. Ciekawe rozwiązanie, prawda? Bardzo rozbawił mnie system ukazujący nam cel zadania. Gra nie informuje nas wprost wielkim oczojebnym kursorem, w którą stronę mamy iść. Za to posiadamy kajecik oraz ciekawą latarkę. Gra może wydawać się liniowa jak diabli, skoro jest to niby FPS, jednak miło się tutaj zaskoczyłem. Zakamarków jest doprawdy cała masa. Niemal wszędzie, czy to będąc bezpiecznym na stacji, czy też w tunelach albo na powierzchni, znaleźć możemy ukryte miejsca. W nich na przykład zwłoki tym, którym się nie powiodło, skrzynie czy szafki. Raz znajdziemy jakiś lepszy karabin, amunicję, filtry do maski czy odrobinę cennych przedmiotów, takich jak na przykład pociski sprzed zagłady. Żadnych map, minimapek, wskaźników. Na ekranie praktycznie nie widzimy nic, prawie wszystko rozpoznać musimy wzrokiem. Zerknąć na zegarek, poziom ciśnienia przy broni pneumatycznej, zużycie filtra powietrza w masce. O ilości amunicji czy typach pocisków, jakie mamy, dowiadujemy się dopiero, gdy znajdziemy jakiś magazynek, przeładujemy albo sami sprawdzimy. To jest po prostu piękne. Piękne? To mało powiedziane. Jest to doprawdy chyba pierwsza gra FPS, którą powiedzmy w cudzysłowie na pierwszy rzut mózgu mógłbym sobie przypomnieć, którą odznaczyłbym orderem za realizm zdobywania przedmiotów. Zazwyczaj przedmioty wypadają z pokonanych wrogów jak z procy. Śmiechowe są gry, w których strzelamy wroga w łeb, a pod nim respawnuje się apteczka albo broń, albo po prostu pojawia się i opada siłą grawitacji. Tutaj tak nie ma. Podchodzimy do ścierwa i perfidnie z jego flaków wyrywamy przypiętą do pasa amunicję. To jest po prostu mega piękne i marzy mi się takie rozwiązanie w sieciowych FPS-ach, gdzie podchodzimy do ścierwa gracza i odpinamy mu z paska zapas amunicji, apteczkę czy granat. W końcu jakiś realizm, a nie respawn paczki z amunicją po zabiciu przeciwnika. Gdy wróg walił do nas ze strzelby, podchodzimy do jego ciała i widzimy pięknie przymocowane paczuszki z amunicją do strzelby przy pasie. Żeby było jeszcze piękniej. Praktycznie nie zdarzyło mi się, by tekstury tych przedmiotów wchodziły jakoś w ciało albo były zbugowane. To jest mega cudowne. Jeszcze gdyby te wyposażenie przeciwników nie świeciło jak psu jajca i była animacja wyciągania tych przedmiotów, to byłbym po prostu w raju.
Szybko zdajemy sobie sprawę, że musimy w tym wszystkim odegrać niesamowicie ważną rolę, bo jakżeby inaczej. Widzieliście kiedyś grę, w której jako gracz nie odgrywamy żadnej roli i nie mamy absolutnie nic do zrobienia? Dobra, odrobinę powagi. Naszym praktycznym wrogiem są istoty, które fizycznie możemy dotknąć, a raczej upierdolić im łeb. Przeciwnikiem teoretycznym, tajemniczym i niezwykle genialnie wprowadzającym nastrój grozy są pojawiające się niekiedy duchy. Jedna z postaci w grze pięknie wyjaśniła sytuację, gdy świecąc latarką widzimy nienaturalne postacie. Gość powiedział coś w ten deseń. Tak mocno rozpierdoliliśmy swój świat, że prawdopodobnie zniszczyliśmy również piekło i niebo, przez co ci, którzy zginęli, nie mają gdzie się udać, ciągle odgrywając ostatnie chwile swojego życia.
Artyom! Over here! If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated.
Piękne, prawda? Fabuła metra może nie powala na kolana, nie jest mega rozbudowana, ale klimat lekkiej grozy, strachu jest doprawdy bardzo dobrej jakości. Gdyby można było poczuć węchem ten klimat, to z pewnością przypominałby zapach unoszący się w starych, opuszczonych fabrykach. Dobra, skoro mowa o rozpierdzielu, czy mimo klaustrofobii, ciasnych przejść, niemal wszędzie unoszącej się mgły czy oparów, czy można poczuć adrenalinę w klimatach postapo? No oczywiście. W końcu jest to jakieś realne skażenie i zagrożenie, a nie jedynie blokująca drogę radioaktywność jak w Falloutie. Będąc na powierzchni, wróg może rozbić nam maskę przeciwgazową, zdarzają się sytuacje, w których musimy się ostro naklikać. Chodząc w przeciwgazówce musimy sprawdzać zużycie filtra, odnajdywać zapasowe. Chodzenie w tej masce i to lekkie sapanie przy kończącym się filtrze naprawdę nieźle daje po łbie. Mimo tego, że niemal non-stop znajdujemy się gdzieś w tunelach metra, czasami na powierzchni, to klimat w grze panuje po prostu niesamowity. Jest parę akcji, gdzie siadamy za wielkim karabinem maszynowym, jednak najczęściej walczymy samemu, ograniczając do minimum durne strzelanie cennymi jak diabli nabojami.
Świetny, delikatny dreszczyk, sporo miejsc, w których można walnąć lekkiego klocka, grając w środku nocy. Co dla mnie najważniejsze, gra mocno prezentuje postapokalipsę. Wielu twórców gier niesłusznie miesza postapo z strasznym albo obrzydliwym horrorem, albo z survivalem.
A big war at a small station as well. I won't be going further with you.
Metro to tymczasem perfekcyjnie czysta gra postapokaliptyczna.
I'm still needed here. The tunnels have collapsed.
Nie spotkamy tutaj jakichś, powiedzmy, ośmionogich ośmiornic atakujących magią, czy obrzydliwych scen z niszowych horrorów pokazujących wypływające flaki.
If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour. You can get to the armory from here, and afterwards...
Metro to idealny klimat nuklearnej zagłady. Skoro mowa o czystości klimatu, to powiedzmy, że jest to jedna z może kilku gier, które urzekły mnie i zachwyciły jakością wykonania animacji oraz elementów otoczenia. Ostatni tytuł, w którym tak pięknie zadbano o szczegóły i jakość animacji, jaki mogę sobie przypomnieć, to jest chyba druga część Mafii. Gdy postać chwyta klamkę, książkę, róg szafki, broń, to po prostu animacja jest idealna, perfekcyjna. Ani razu chyba nie spotkałem się z sytuacją, by ręka postaci wchodziła w drzwi czy coś w ten deseń. Facet piszący coś na kartce, co do piksela dotyka ołówkiem papieru. Klient, który coś tam grzebie przy przełącznikach i panelu sterowania, niemal idealnie muska palcami przełączniki. Gdy postacie jadą na przykład na wózku czy platformie, to nie podskakują jak w wielu innych grach. Ba, zaś chodząc po lokacjach widać niespotykaną zbyt często piękną grę świateł. Dbałość o nawet najmniejsze elementy tekstur, widać nawet durne śrubki czy gwoździe, rysy czy rdze na nieużywanych od wielu lat szafkach. Otoczenie nie wygląda tak, jakby było robione na odpierdol, jak w większości nowych gier, a z dużym, naprawdę bardzo dużym poświęceniem.
Move it! Welcome to Polis, Captain Krasnov. You've come a long way, young man. Where exactly are you from?
He's from the exhibition.
What, can't he speak for himself?
Look, Captain, it's the kid's first time in Polis. He's been through hell getting here, and he's carrying Hunter's message to Miller. So cut him some slack, huh?
All right, all right. Get changed. There's the clothes. You can leave your gear. It'll be safe here.
Dzisiejsze gry robi się na odwał. Po rozgrywce w Metro czuję, że jednak rynek growy jeszcze nie umiera. Dogorywa, ale nie umiera. Jeszcze robi się gry z pasją, nie dla kasy, w których czuć dbałość i jakość każdego korytarza, jaki przechodzimy. Może nie zawsze są one rozległe, wielopoziomowe czy otwarte, ale zdarza się, że jedną lokację możemy przejść trzema różnymi korytarzami albo odnaleźć wiele dodatkowych pomieszczeń. Większość dzisiejszych gier opiera się o przechodzenie jak w tunelu. Zero przejść dodatkowych, zero pomieszczeń. Tymczasem w Metro jest ich doprawdy sporo.
Dobra, posłodziłem jak cholera, teraz pora trochę popieprzyć. Gra ma dość mało wad. Pierwszą solidną kulką pieprzu w całej tej postapokaliptycznej zupie jest inteligencja przeciwników. Jak potwory stanowią jeszcze jako takie wyzwanie, to niestety leży realizm walki. Często waląc słabej jakości amunicją możemy powiedzmy wywalić 3 strzały ze strzelby z odległości 3 metrów w ludzką głowę i facet potrafi wstać. Inna sprawa leży w skradaniu się. Są momenty gry, gdzie niby jest to zalecane lub nawet wymagane. Strzelamy do kolesia w łeb, podchodzi do niego drugi koleś, drze mordę, że ktoś tu jest, zalicza kulkę w łeb, po 3 sekundach podchodzi następny i tak po pół minuty jest już po wszystkim. Innym mankamentem Metro jest opracowanie graficzne twarzy postaci. Powiedzmy, że wszystkie wyglądają, jakby ktoś je wyciosał z tego samego drewna. Drętwe, sztywne, gdy mówią, to jedynie ruszają się usta i o dziwo czasami mrugną. Reszta wygląda jak lekko ociosany pieniek. Mimika twarzy leży i kwiczy, mimo tego, że same animacje postaci są miodne. Niemal ani razu nie zdarzyła mi się sytuacja, by zawieszona amunicja przy pasie, broń czy tam jakaś część ekwipunku NPC-a wbiła mu się w tekstury.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter.
To twarze niemal wszystkie są identyczne w całej grze.
I must go recon the situation.
Czasami bardziej rozróżniałem głównych bohaterów po głosie niż po mordzie.
Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down.
Kolejna sprawa to tłumaczenie. Polscy tłumacze niemal zawsze wręcz specjalizują się w robieniu durnych spolszczeń, w których na siłę muszą dodać coś od siebie, niekoniecznie poprawnie. Nie inaczej jest w Metro. Nie rozumiem, jak można spolszczyć nazwę Black Station, czyli czarna stacja, na stacja ciemna. Takich przykładów, gdzie tłumaczący napisy wybitnie chciał dodać coś od siebie, jest bardzo dużo. Niekiedy pomijane są całe dialogi. Na szczęście mamy oryginalne mowy postaci, niezwykle klimatyczne.
Artyom, are you okay?
Niestety można odnieść wrażenie, że twórcom gry z czasem zabrakło albo zacięcia, albo wizji.
Well, you sure did give us a scare.
Jak początek gry jest mega miodny, genialny, szczególnie te wizje, duchy, zjawy, tak końcówka zaczyna być już zwykłym mordobiciem na granicy braku amunicji. I tyle, jakoś tak jakby się pomysł wyczerpał. Brakuje tych duchów, o których było na początku tak dużo. Cóż, kończąc ten klip, w grę Metro 2033 powinien zagrać każdy fan klimatów postapokalipsy. Tytuł nie jest ani podobny do Stalkera, ani do Fallouta. Tworzy jakby trzeci, bardzo ciekawy i klimatyczny świat wśród gier opartych o nuklearną zagładę. Warto zaznaczyć ponownie, jest to shooter z dużą dozą liniowości. Różni się zasadniczo od lekko otwartego Stalkera i zupełnie się różni od całkowicie otwartego Fallouta.
Mimo iż gra posiada dwa zakończenia i najczęściej starcza na właśnie góra dwa podejścia, to potrafi naprawdę ostro wciągnąć. Dla mnie ilość zalet tej gry, jakość, dbałość wykonania i szczegółowość pokonuje wszelkie wady tej produkcji. Naprawdę warto zagrać to mało powiedziane, wręcz trzeba.